Siemanko wszystkim, z tej strony Dżejkob. E, dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego ósmego kwietnia, z racji tego dzisiaj zaczynamy kolejnego vloga sobie takiego luźnego. No i po prostu będę nagrywał, co tam u mnie słychać. Dzisiaj lecę do szkółki. Lekcje mam w sumie sporo, bo od ósmej do piętnastej. Potem pewnie się widzę z Zosią, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Kawka, kawka. Ogólnie mamy już wtorek, bo wczoraj za dużo nie nagrywałem, bo jakoś tak wyszło. Mam rapasy, więc trzeba poczekać. No i dzisiaj już mam wolne, w sensie już dzisiaj byłem w szkole ostatni raz. Jutro jest środa i mam wolne już, już sobie nie idę, bo odwołali mi lekcję. Teraz już um, idziemy sobie do domu z Zofią. No i dzisiaj jest meczyk Arsenal P S G, także będzie oglądane i, i tyle. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj jest środa, więc byliśmy na lodach. E, a teraz idziemy sobie w takie fajne miejsce, Most Gdański. Idziemy sobie na Most Gdański, dawno nie byliśmy. Jest dzisiaj ciepło, ale nie też jakoś super ciepło, także, także ten. Dzisiaj mamy czwartek, pierwszego maja i znowu lecimy sobie z kawką e, na Pola Mokotowskie, tak jak ostatnio. Także będzie ciekawie. Kawka. Kawka, jesteś happy, że idziesz? Widać, że, że jesteś.